Siemanko. Co można kupić za 700 zł? Jakie auto kupiłem ostatnio za 700 zł? No, na pewno nie takiego Crossa, nie taką V70 XC, ale w kombi można kupić za 700 zł auto. Przykładem jest Czesio, czyli moje Mondeo, które też nie do końca było sprawne, bo tam sprzęgło było do kitu i auto ledwo co jeździło. Ale czy można Volvo kupić? No, okazuje się, że można. Nie będzie ono czyste i będzie upośledzone. <laughs> Oto mój nabytek. Trochę taki niechcący. Auto oczywiście jest brudne, no bo czyste auto ktoś, żeby sprzedawał za 700 zł, wydając jeszcze na myjnię, no tak może być słabo. Więc auto jest mocno brudne. To też wynika jakby z tego, że ostatnie tygodnie chyba, nie zaryzykuję tutaj stwierdzenia miesiące, ale dość długo no auto nie jeździło. Więc jak się domyślacie, auto też kupiłem niesprawne. Ale miałem kręcić odcinek na zewnątrz ogrodzenia, bo wczoraj je tutaj scholowałem razem z właścicielem, który okazał się jakimś tam znajomym znajomego i mi to auto w końcu zechciał sprzedać. Znaczy ja go nie chciałem, ale no on chciał mi je sprzedać, <laughs> więc jakoś żeśmy tam dogadali się na taką kwotę. A czemu auto jest już tutaj? No bo już auto jeździ, już jest sprawne. Zajęło mi to wczoraj nie za dużo czasu, jak się okazało. Auto to S70, Volvo S70. S70 od skrótu upośledzone. Upośledzone, bo to nie kombi. Nie kombi, więc tutaj nie ma bagażnika. W Fieście mam większy bagażnik w tym momencie, bo ta butla też sporo zajmuje. On jest dość głęboki. Znaczy, ja wiem, czy dość głęboki, no Corolla w E12 wydaje mi się, że ma większy bagażnik niż tutaj ta SK. Ogólnie dla mnie każde Volvo, które nie jest kombi, jest bez sensu. I każde będę nazywał upośledzonym. Volvo powinno być w kombi i tyle. Przynajmniej tak dla mnie. Tutaj sprawne oko pewnie dojrzało już taki skrót 2.0, czyli najmniejsza jednostka silnikowa, jaka występowała w ogóle w tym modelu. I ktoś powie, oby to było 24 zawory. Oby to było 24 zawory.
Do wnętrza zaraz sobie wrócimy, bo jest tam troszkę kwiatków. Nie ma tutaj w ogóle zabezpieczenia, więc jeśli zapomnę raz tylko zamknąć maski, to ona mi się cała otworzy. Jak się otworzy, to wyłamie zawiasy, a zawiasy wygną potem dwa błotniki. Może też pójść rzeczywiście szyba i dach, ale to swoją drogą. No i ktoś powie, żeby to było 20 zaworów, chociaż 140 koni. Ale ten napis do HC mówi co innego, to tylko 10-zaworówka. Czyli mamy tutaj 120 czy 125 porażających kuni, które mają napędzić, nie pamiętam ile to auto ma, trzeba by do dowodu, ale podejrzewam się, że S70 będzie nie dużo lżejsza niż V70, czyli 1400 z kawałkiem, na pewno niecałe półtorej tony. Z półtorej tony napędzane silnikiem 2.0, bez turba, wolnossak, 125 koni, tak jak mówię. Do tego jest tutaj jeszcze tak, klimatyzacja, która będzie obciążać ten silnik, jeśli będzie chodzić, wspomaganie, które będzie obciążać ten silnik i dodatkowo jest zamontowany gaz na zwykłej śrubce, znaczy już tutaj nawet nie na śrubce, nie no jest śrubka też, <laughs> jest i śrubka, jest i też krokowiec, który tutaj coś ma robić z tym gazem, czyli jest to zwykły mieszalnik, tutaj jest gdzieś mikser tak zwany, czyli taka zwężka, która robi z przelotu coś takiego, żeby to nie zdmuchiwało i jeździło. Dodatkowo jest tutaj mnóstwo jakichś klap antywybuchowych. Tutaj jest taka naturalna dziura wwiewająca, z drugiej strony zresztą jest jeszcze większa dziura wwiewająca. Sam tutaj mechanizm <laughs> też jest jakiś dziwny, bo jak tutaj to rozkładałem, tam jest taka klapka podciśnieniowa, którą sterują te podciśnienia chyba, bo jedno z nich tam właśnie idzie. I to otwiera, zamyka, najpierw robi, żeby nadmuch był od strony silnika, chyba ciepłego, to chyba ma pomóc w zimie, albo ma być nadmuch tutaj od frontu, ciepłego w sensie zimą, a zimnego właśnie tutaj latem. Dziwny jakiś system, pierwszy raz go spotykam. Ogólnie z wolnossakami w Volvo nigdy nie miałem do czynienia. To jest w sumie pierwsze, które w ogóle gdzieś dotykam. Raz gdzieś tam coś takiego chwilkę miałem, ale to w ogóle nawet nie jeździło, ani to było w sumie tylko taki dawca części. A czemu auto nie jeździło, zapytacie? Bo jak wspomniałem, było uszkodzone. Było uszkodzone, bo przewód masowy, czyli ten, on jest w Volvo taki dwuczęściowy. Jedna część to jest tutaj takim cieńszym kablem poprowadzona do budy, O tutaj. A druga część to jest taki grubszy kabel, który idzie sobie tam niebiesko-niebiesko po podłużnicy i jest przykręcony do silnika śrubą 12. No i ten grubszy kabel okazało się, że był całkiem zerwany. W ogóle na silniku nie było masy. Silnik brał sobie tylko masę z budy, przez jakieś tam poduszki, jakieś tam inne elementy. <laughs> Więc no, masa była zaburzona. Myślałem, że to tylko to, więc jak już to zobaczyłem, to ucieszyłem się. Oczywiście zmieniłem przewód. Taki akurat gdzieś tam w skrzynce miałem. Próbuję palić. No, nie pali. Jakie w ogóle właściciel miał tutaj problemy? W zimie na jakiejś hopie podskoczył i auto zgasło. Zgasło, ale po jakimś czasie, po dłuższym kręceniu zapaliło. Znowu pojechało kawałek, znowu na jakimś dołku, znowu przestało jechać. Zostało scholowane i potem już nie chciało za bardzo palić. Paliło od święta. Trzeba było je długo pokręcić. Coś mi tutaj jakiś ptaszek, fruwaniec. Chyba mi się tutaj z kotem bije. W sensie kot na niego poluje, a on <laughs> też mu tutaj chce oddać. Auto bardzo ciężko paliło. Bardzo długo trzeba było je hechtać. Jak już zapaliło, to trochę podziałało. Jak dostawało temperatury, to znowu gasło i znowu nie da rady było tego auta odpalić. Więc właściciel zmieniał tutaj kolejno czujniki, świece, kable. Tutaj zamieniał różne jakieś czujnik położenia wałka, pożyczał ode mnie cewkę, bo też było podejrzenie, że to ona odłączył w ogóle całkiem układ gazowy, bo też było podejrzenie, że tutaj coś on zaburza. No zostały tak na dobrą sprawę kable i kopułka z palcem. No i pierwsze co też następne zrobiłem, co nie było właśnie zrobione, to jest kopułka z palcem. Jak widzicie, tutaj są podpisy, bo kopułka pochodzi z mojej białej damy, bo tylko tam miałem kopułkę, bo Cross Country jest już wersją z elektroniczną przepustnicą, czyli nie ma kopułki, są już cewki, jest 5 cewek. Tak samo RK. RK też już jest na elektronicznej przepustnicy, tam też są cewki, nie ma takiego zwykłego aparatu zapłonowego z palcem. Ale w mojej białej damie jeszcze coś takiego właśnie jest. Tam jest ten układ w ogóle przerobiony na odwrót, no ale zastosowana jest normalna kopułka, normalny palec. Wymieniłem kopułkę, wymieniłem palec. No i co się dzieje? Ale się te ptaszyska tutaj drą, biją. No przynajmniej wesoło jest.
Robimy tak, przekręcamy kluczyk i fura działa. Że właściciel może być troszkę niezadowolony, niepocieszony, rzekłbym, że w taki sposób dało się to naprawić. No ale nie dziwię mu się, że troszkę też już zaczynał się poddawać, bo naprawdę no, tyle ile tam się narobił przy tym, to jego. A to jest właśnie wspomniana kopułka, która tutaj była. Jest ponadpalana, jest trochę jakaś taka tutaj umorusana, ale no, widziałem gorsze i auto działało. Tu jest natomiast palec. Wygląda całkiem normalnie. Nie widać tu jakiegoś spękania. On był przeczyszczony przez niego i kopułka też była przeczyszczona. No ale jednak tutaj jakiś problem był odnośnie właśnie tych dwóch rzeczy. Nie wiem, która na dobrą sprawę robi tutaj problem, no ale fura działa. Jest tu taki troszkę obtłuczek i zarysowaniec. Tutaj to cała klapa w ogóle jest porysowana. Tutaj. To jest coś, co najbardziej rzuca się w oczy i nawet dach, bo auto gdzieś tam się stoczyło i wjechało pod siatkę i ta siatka tutaj po prostu poharatała część nadwozia lakieru. Jak widzicie, to ma alufelgi jakieś tam. Jakieś, no bo jakieś, to jest najmniejsza alufelga, która występuje tutaj, czyli 15. Tarcze są takie, no rzekłbym, troszkę słabawe. No. Ogólnie hamulce, jak się hamuje, to tak... Poprosiłem właściciela, że jak będę go holował, to żeby troszkę przetarł te hamulce. I wziął to trochę za dosłownie, bo trzymał cały czas hamulec. Więc nie wiem, czy mi nie przypalił klocków. Tarcze jeszcze jakoś tutaj grubo wyglądają, tylko strasznie taki nalot mają. No bo auto właśnie stało długo. Tu klocków widzę, że jeszcze długo. Te alufelgi nawet jak się odpierze widzę, to nawet nie powinny głupio wyglądać. Ultra Speed. Gislaved. Co to za firma? Z misiem polarnym i słoneczkiem. Sądzę, że to są zimówki, co? Nie wiem. Nie będę zmieniał. <laughs> Nie będę zmieniał. Ta lampa widzę, że jest kiedyś miała wycieraczkę. No i co? Tutaj to już nie ma co paczać. Akumulator jest. Oczko się nawet na zielono świeci. Płynu mamy. Olej. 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 A to olej. To olejemy to. Widzę, że na minimum. Czyli gdzieś tam sobie ten olej bierze. Ale w bagażniku widziałem bańkę z olejem. Będę przynajmniej wiedział też, jaki tutaj olej lać.
Gdzieś widziałem. A jest. Ludzie, jak ta klapa ciężko chodzi. Co tu mamy? Lotos Semi-Synthetic 10W40. A, dużo go jest. Strasznie, rzeczywiście. Dobra, zaraz go doleję. Ogólnie furę spróbuję umyć, bo mam karchera, myłem Fiestę, więc furę tą też umyję. Zobaczymy, jak ono wyjdzie. Gdzieś tutaj chyba jakiś dzieciak jeździł, jakiś taki brudne. Z tyłu też syfkiła i mogiła, ale oryginalne dywaniki są. O, miło. Miło. Ten fotel nawet fajny, no ale tamten pokrowiec jest okropny. Brzydki i taki, no troszkę taki brzydki. Pod spodem jest niestety niemiło, bo tak jak i tutaj w cross country, to i w tym tutaj jest ten, no ta skóra jest, pseudoskóra jest spękana. Grzane fotele ma klimatronik, ma radio, które da się włączyć. Wiem, że harczy któryś głośnik tam z tyłu. Chyba tam są, tutaj są chyba jakieś głośniki w tym pulcie.
Odpowiadam. I męski już od 999 zł. Sprawdź, gdzie kupisz.
Tak, gdzieś to coś tam harczy. Dobra, nie będę włączał, bo zaraz mi usuną film znowu. Nie, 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 nie. Tu jest jakiś zapach nawet. Niech on się tutaj trochę Troszkę taka buteleczka tutaj to trochę głupi pomysł. O, jaki brudna. O, nawet działa. Dla pasażera jest, a dla kierowcy pewnie nie ma. <laughs> No i taka bida wersja. W sensie, no, ma podgrzewane lusterka i widzę tylną szybę, ale nie ma przełącznika info. Nie ma też kontroli trakcji. Co tu jeszcze może być? Mógł być szyberdach. Kierownica jest zwykłą. W ogóle chyba pierwszy raz trzymam w ręku taką zwykłą kierownicę w V czy w S70. Ale nie jest nawet wyśmigana. Jest taka całkiem fajna. Cieniutka taka. Troszkę tak dziwnie się ją trzyma, tak. No inaczej, tak, inaczej. Tam jest, widzę, tempomat, w sensie tempomat, ale on w ogóle nie reaguje. Podejrzewam się, że ktoś założył po prostu taką manetkę, bo taka gdzieś była dostępna. O, jest cup holder. To działający. Dziwne. O, i tu jest takie coś, co będzie trzeba przykręcić. Jest jakaś kratka. Oczywiście blachowkręty są niezastąpione, w sensie nawet nie blachowkręty, tylko to jest jakiś w ogóle do karton gipsu chyba. Czy to się tutaj da włożyć? W ogóle jakby to w ogóle nie taka kratka była. To jest jakiś kawałek innego plastiku. Ta, to jest coś pseudopodobnego, tylko wycięte z czegoś innego. <laughs> Ale Ale nie będzie dziury, no. No nie będzie dziury. Dobra. Dobra, myję to. Za chwilę się zobaczymy po umyciu. No i Volvo po jakimś tam opłukaniu, rzekłbym, bo to nawet nie nazwałbym umyciem, tylko go tak opłukałem mocno, gdzieś tam przetarłem, bo doszorować by go trzeba było porządnie, żeby to nazwać myciem, bo tutaj wszystkie te zacieki jeszcze takie są. Lakier jest strasznie zniszczony. On nie wiem, czy był myty całe życie na jakichś szczotach. Jest tak porysowany, a na tym czarnym to tak widać. Strasznie. To wszędzie jest, po prostu od przodu do tyłu. Także to, co tutaj jest porysowane, to jest mocniej, natomiast tam no, wszystko jest takie porysowane w sumie. Zderzaki tak samo. Ale teraz już nawet wygląda jak auto, nie? Nie straszy. Nikt by nie powiedział, że tyle kosztowało. Wewnątrz też to trochę tam ucywilizowałem. Gdzieś tam przetarłem, delikatnie plakiem psikłem, <laughs> żeby i ładniej pachniało i jakoś tak przyjemniej było. No, jakoś to prezentuje się. Tutaj ten głupi pokrowiec, niestety strasznie ciężko się go odkurza. Poprzyczepiało się do niego jakichś takich, nie wiem, może by go uprać. Mam gdzieś jeden jakiś pokrowiec, w ogóle mam pokrowce jakieś do fałki. Gdzieś one tam leżały w garażu. Miałem je wyrzucić, ale może ten pokrowiec kierowcy byłby ładniejszy. Bo sam fotel, no okropny jest po prostu. Jest brzydki, nie chcę go tutaj takiego brzydkiego pokazywać. Też w sensie jak się wsiada, to no, nieprzyjemnie mi jest. Nie lubię takiego, że tak jak wsiadam do Crossa, to mnie strasznie drażni ten fotel, a nigdzie go nie mogę dostać. Więc jakoś tam wysprzątane. Te dywaniki ogólnie są czarne i będę chciał je właśnie zamienić z Crossem, bo tam są takie ni w pięść, ni w oko szarawe. Więc tutaj niech będą te szarawe, a w Crossie niech będą te ładniejsze. Nie wspominałem, ale auto oczywiście normalnie jeździ. Ma normalnie przegląd, ma normalnie OC. Co prawda ma jeszcze to OC tylko kilka dni. Będzie trzeba zapłacić, więc to jakiś tam koszt. Ale ogólnie się porusza. Normalnie można się nim bezpiecznie poruszać. Palić pewnie będzie z 15-18 gazu, bo ten silnik, no niestety trzeba go trochę deptać, a on no, pali tyle co turbo. No. W trasie może być bardzo oszczędny. Gdzieś tam przy jakichś niedużych prędkościach rzeczywiście poniżej pewnie dychy można zejść. Ale tak to no, po mieście to będzie kotłował na tym mikserze, ile mu tam mikser poda. <clears throat> A będzie to dużo. Ja ogólnie jestem bardzo zadowolony jakby z tego auta. No, za tę kwotę to, co tu wymagać? No, a auto jeździ, klimatyzacja jest sprawna, bo sprawdziłem, klima działa, tylko no, głośno chodzi sprzęgiełko. Coś będę musiał może na to poradzić. Nie planuję jakichś większych inwestycji w tym aucie.
Ma sobie jeździć, pewnie przez jakiś czas będzie u mnie. Potem może gdzieś je będę ogłaszał. Zobaczymy jeszcze. Na razie się jeszcze nad tym nie zastanawiałem. Jadę sobie na spota chyba. Czy nie wiem, czy tym. Chyba tak. Dobra. Tyle na ten krótki filmik. Ja Was jak zawsze pozdrawiam. Zachęcam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Cześć!